Witam w kolejnym odcinku nowości New Holland. Dziś zaczniemy nietypowo. Poznajecie to urządzenie? Tak właśnie otwiera się nowe T8 Genesis.
Omawiany ciągnik napędzany jest przez silnik Cursor 9 o pojemności 8,7 litra, który dysponuje mocą 380 koni mechanicznych i maksymalnym momentem obrotowym wynoszącym 1708 Nm. Silnik spełnia normę spalin STAGE 5 dzięki układowi Hi-SCR 2, który do oczyszczania spalin wykorzystuje tylko czynnik AdBlue. Nie znajdziecie w nim zaworu EGR czy też filtru DPF. T8 cechuje się najdłuższym rozstawem osi w gamie modeli ciągników rolniczych produkowanych przez New Holland. W modelu T8 380 wynosi on aż 3450 mm. Nasz model wyposażony jest w opcjonalny pakiet oświetlenia roboczego LED 360 stopni. Dzięki nowatorskim rozwiązaniom maksymalna jasność światła w tym pakiecie wynosi ponad 49 tysięcy lumenów. Prezentowany model wyposażony jest w bezstopniową przekładnię AutoCommand. Skrzynia ta pozwala na osiągnięcie maksymalnej prędkości 50 km na godzinę. Natomiast minimalna prędkość, z jaką może poruszać się ten traktor, to 30 m na godzinę. Nowe T8 wyróżnia się nowoczesną kabiną z półaktywną amortyzacją. Konstrukcja czterosłupkowa kabiny pozwala na pełną widoczność w każdym kierunku. Dzięki zastosowanym rozwiązaniom zwiększyliśmy poziom komfortu i bezpieczeństwa do maksimum.
Oficjalna polska premiera nowej T8 już niebawem. A tymczasem zapraszam na nasze kanały na Facebooku, Instagramie i YouTubie, gdzie będziemy publikować materiały z udziałem tej pięknej maszyny.